Witam, dzień dobry moi drodzy. Witam moi drodzy, moi drodzy. Mam dzisiaj taki dobry dzień. Mm. Mam nadzieję, że wasz dzień też był dobry. Zobaczymy zatem, jaki będzie jutro dzień. I teraz, moi drodzy, ci, co mają urodziny, to buziaki dla was. Uściski i buziaki dla was. Mam nadzieję, że kolejny rok będzie dla was jeszcze lepszy, pełen zadowolenia i obfitości. Niech wam się darzy, moi drodzy. Robimy karty na trzeciego. Robimy na, no, ta pedantyczność moja, gdzieś jakiś paproch, to wiecie, nie? I tak trochę na mózg siada. Ale zobaczmy, co tam w pracy. Co przyjdzie nieoczekiwanie tego trzeciego. Yy, teraz zrobimy co? Co przyjdzie niespodziewanie. Tu jest dom, tu jest praca, co przyjdzie niespodziewanie. Yy, rezultat dnia, wasza rola, zdrowie. Co macie w głowie? Co w miłości? Jaka jest wiadomość z góry? I karta od praktycznej mądrości Tarota. Zobaczymy. I sprawdzamy, co tam przy pracy. Oj, bida, bida, szpiszczy, słuchajcie. No w pracy to wy mi się pokazujecie w braku. <clears throat> Może czekacie na wypłatę. Przy pracy albo brak. Tu może być jakaś stagnacja. Nawet karty mogą pokazywać taką sytuację, że jest coś, nie wiem, oczekujecie na coś, mieliście coś robić, coś wam kazano robić, nie ma materiału, nie ma czegoś tam. Te karty mogą równie dobrze pokazywać taką sytuację, że już byście się chcieli wziąć, ale nie macie jakby czym pracować albo coś takiego tutaj. Hmm. W szczególności jeżeli wasza praca dotyczy, że coś musi przyjechać na przykład z zagranicy albo coś takiego. I teraz jest brak. Może wyliczyliście na coś w pracy, bo karty pokazują, że coś mogło być przed wami na przykład w tajemnicy, ktoś tam jakieś szemrania, a może, <coughs> przepraszam, Kowalski, Kowalska mieli coś dostać, ale jesteście w braku. Dalej się nic nie dzieje. Może wyczekaliście na jakąś propozycję i nadal jest brak tej propozycji. Bo te karty pokazują, że w, jakby w, mo-, mogła być taka sytuacja, że w tajemnicy coś się działo za waszymi plecami, ale odnośnie może jakiejś propozycji, że ktoś miał coś wam zaproponować, coś miał wam dać. Coś takiego się przy pracy pokazuje.
Co przy domu? No, tutaj kurczę pokazuje się hmm, dobre relacje przy domu z powodu tego, że być może kogoś hmm, pozbyliście się czegoś ze swojego otoczenia przy domu i teraz karty pokazują, że jest lepsza współpraca, lepiej wszystko idzie. Jutro tak. A. Może być jakaś współpraca w domu odnośnie finansów. Ktoś przychodzi, ktoś mówi, ty nie masz, to ja ci dam, albo słuchaj, mi zabrakło, to mi daj, albo pomóż mi z tym czy z tamtym. Dobra współpraca i tworzenie tu się pokazuje przy domu. Co tu nieoczekiwanie? Oj, coś się zadziewa miłego. Jest podjęta jakaś decyzja. Może być tak, że przyjdzie co, co niespodziewanie, słuchajcie. Niespodziewanie może się wydarzyć coś, co was zaskoczy w bardzo pozytywny sposób. Może to dotyczyć ukrytego drugiego dna przy chorobie, możecie dostać jakiś wynik, możecie na przykład związany ze zdrowiem, okazuje się, że podejrzewaliście u siebie jeszcze coś, albo lekarz podejrzewał jeszcze coś tam, a tu się mówił, że no tak, e, no przychodzi pan do mnie z taką dolegliwością, ale to może być spowodowane cukrzycą albo czymś, zaraz zrobimy badania, może tarczycą. To nagle się okazuje, że wy już się żeście przejęli, za głowę złapali, a tu się okazuje, że wszystko jest dobrze. Może to się wiązać z jakimiś złamaniami ze zdrowiem, z jakimś wypoczynkiem, z czyjąś chorobą. Tu karty pokazują, że przychodzi do was dobra wiadomość. To tak jakbyście się spodziewali na przykład przy jakiejś sytuacji, że o Jezus Maria, teraz to się będzie działo pewnie źle. A karty mówią, że wcale nie. Wszystko się pokazuje tutaj, jakby zaskoczy was pozytywnie. Jakaś wiadomość, jakaś sytuacja. Jaki rezultat dnia? Hmm. Tu mi karty pokazują, że zmęczenie. Jutro zmęczenie się przy was pokazuje. Czekacie na coś. Może to się wiąże z tą pracą, że te czeka, wy czekacie na jakąś decyzję. No i tutaj karty pokazują, że możecie być już zmęczeni. Kładziecie się i myślicie sobie, jesteś zmęczony, albo ogólnie jesteście fizycznie zmęczeni. Może to być jakaś wiadomość odnośnie zdrowia, bo dostaliście, przyznano wam coś na przykład, tak? Udało wam się coś załatwić. Ale tu jako rezultat dnia karty pokazują, że już jestem już, jestem albo zmęczona, jutro będziecie zmęczeni, wymęczeni tym dniem, albo karty pokazują, że jesteście zmęczeni jakimś czekaniem na jakąś decyzję na przykład. Jaka wasza rola? Spokój, moi drodzy. Spokojnie, tak? Te karty mówią. Jaka wasza rola? E, może nie tyle, że uzbroić się w cierpliwość, spojrzeć na jakąś swoją sytuację ważną, która wam chodzi po głowie w inny sposób i uspokoić się. Taka wasza rola. W szczególności, jeżeli to dotyczy jakichś sytuacji finansowych. No, to tutaj jakby spokój jest bardzo wskazany przy was. Co w zdrowiu?
Ja uważam, że tu się dużo dzieje. Nie wiem, czy wy będziecie, co w zdrowiu? Hmm. W ogóle jakby przy, ta karta zawsze mówi o tym mi, że przydałoby się hmm, więcej pozytywnej energii. Czyli wiecie, to tak jakby w zdrowiu. Nie mam tutaj żadnych dramatów, żadnych takich rzeczy. Jeżeli macie ogólnie jakieś takie nie do końca dobre samopoczucie, bym tak powiedziała, te karty pokazują, że przydałaby wam się lepsza energia, słuchajcie. Um, jakby przypływ jakiejś pozytywnej energii byłby wskazany dla was. Albo ruch tu się pokazuje, że trzeba by było trochę ruszyć. Wy tu jesteście w zmęczeniu generalnie, ale przydałby wam się ruch. Żeby, żeby spalić jakieś kalorie, żeby się poruszać, rozruszać jakieś mięśnie. Nie wiem, o co chodzi, bo w tej karcie pokazują mi się czasami takie małe stany zapalne, wiecie, nie? Na przykład, że biodro nam gdzieś tam boli, albo coś tam na, e, nas boli, bo nie jesteśmy przyzwyczajeni na przykład, a bo dużo chodziliśmy po schodach, to nas teraz inaczej mięśnie bolą i tak dalej. Małe stany zapalne w tej karcie zawsze. Takie niegroźne rzeczy. Co wy macie w głowie? O, możecie się zastanawiać. W głowie możecie mieć relację dziecka. Dziecko może być w jakiejś relacji, która chodzi wam po głowie. Coś te karty mi pokazują tutaj. Możecie patrzeć na dziecko i myśleć sobie, co z tego wyniknie. Że wasze dziecko jest na przykład w relacji jakiejś, czy w jakiejś znajomości, ale bardziej w relacji moim zdaniem. I te tu albo patrzycie, co wy macie w głowie, albo jesteście jakimiś obserwatorami jakiejś sytuacji blisko. To macie w głowie i ta osoba nie daje wam spokoju, jakaś sytuacja przy jakiejś osobie, ale może być związana z miłością. To nie jest wasza sytuacja. Wy macie w głowie jakąś czyjąś sytuację. Co u was w miłości? Zobaczmy. Hmm. Nie wiem, dlaczego te karty pokazują, że jest zmiana zdania. Jeżeli było, nie wiem. Miało być jakieś świętowanie po porażce, że na przykład coś było nie tak, ale spodziewaliście się, że o nie wiem, był kontakt, coś się fajnego, miłego zadziało i teraz będzie dobrze, to te karty pokazują, że ktoś zmienia zdanie w miłości. Czyli może liczyliście na to, że ktoś was gdzieś zaprosi, czy napisze ta wasza osoba, czy odpisze wam, czy coś zadziała, a te karty pokazują, że ona zmienia zdanie. Hmm. Trzeba poczekać. Jakby. Teraz jedno czeka, drugie czeka. Trzeba poczekać, te karty mówią o tym. Na spełnienie i zadowolenie w tej sytuacji jakiejś waszej, być może miłosnej, że kogoś poznaliście, myśleliście, że coś się może zadzieje. Trzeba poczekać. Jaka wiadomość z góry dla was? Hmm.
Gdybyście mieli jakąś sytuację typu urzędy, albo w ogóle, że składacie gdzieś jakieś pismo, jeżeli wy tam nie dacie rady tego załatwić, to te karty pokazują, hmm, złóż to w wyższej instancji. Nie wiem dlaczego taki, czy to jest w ogóle możliwe. Że na, na przykład napisaliście jakieś pismo i martwicie się, bo nie ma odzewu i tak dalej. Te karty mówią, złóż to do wyższej instancji. A to już naprawdę jest, wiecie, dla bardzo niewielkiej ilości osób. Co teraz? Co tutaj dalej? Jakaś jest wiadomość z góry wasza. A. Jeżeli macie jakąś sytuację relacyjną, to też te karty pokazują coś takiego. Wiadomość z góry brzmi: nie zmienisz tej osoby. Dlatego, że ona jak jest zdenerwowana na przykład, albo jak jej się coś zarzuca, to ona się staje jak kamień. Jakby ktoś, z kim jesteście w kontakcie, ktoś, na kim wam zależy. Te karty pokazują, że w sytuacjach hmm, jakby zagrożenia jakiegoś, albo że trzeba by się z czegoś wytłumaczyć, z jakiegoś zachowania, to ta osoba robi się jak kamień. To samo może być, dotyczyć takiej sytuacji, kiedy ta osoba powiedziała za dużo i nie potrafi przeprosić, czy nie potrafi naprawić tej sytuacji, albo nie chce naprawić, to te karty pokazują, że ona się zamyka, robi się jak kamień i nie przebijesz się do tej osoby. Nie walczcie tą, z tą sytuacją, dlatego że te karty te z góry mówią tak, ty nie śpisz może po nocach, może się martwisz jakąś sytuacją, a prawda jest taka, mm, że ta osoba jak coś sobie postanowi albo coś sobie ubzdura, to nie przebijesz się ze swoim zdaniem. Ona się robi jak kamień. Co tu za karta? Ojej. Mm. Odpowiedzi można znaleźć patrząc na sprawy z innej perspektywy i wy to macie właśnie tutaj pokazane. Jaka powinna być wasza postawa? Powinniście na coś spojrzeć z innej perspektywy. Zawieszenie własnego poczucia rzeczywistości pozwala zobaczyć coś z cudzego punktu widzenia. Podejmij wyzwanie, by zbadać sprawę z innej perspektywy. Czasami odpowiedzi są naprawdę bliżej nam, niż nam się wydaje. Tyle, moi drodzy, na trzeciego. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Do usłyszenia.